Use the A, W, S, and D keys to achieve the same result.
Szanowni Państwo, to jest właśnie ten, to miejsce, gdzie startują osoby.
If you prefer, um, to
Stąd możemy wyjść, przejść gdzieś w miejsce, które jest na kampusie. My nie będziemy poruszali się poprzez poruszanie się klawiszami do przodu, do tyłu, tylko będziemy mogli użyć klawisza Go To.
chosen areas on campus, click on the Go To link at the top right button, just like that one
Go To oznacza, że możemy przenieść się do wersji demo. Finalnie osoby, które będą miały kody dostępu do organizacji Targów Szkół Wyższych, do odwiedzenia Targów Szkół Wyższych, będą korzystały z Private Team Suite.
I want is there somewhere uh, like you want to go eventually?
Po naciśnięciu tego miejsca będą te osoby musiały napisać kod, dzięki temu będą mogli do środka tam wejść.
Are you do you want to stay? Like, what goal?
My będziemy się poruszali po przestrzeni, która jest wersją demo.
Oh, awesome. Okay, I would never have guessed that. I mean, because you do forensics though, right?
I teraz to jest właśnie to miejsce Go To i uciekamy w tą przestrzeń, która jest audytoryjna, która jest przestrzenią targową. Ja w tej chwili pozwoliłem sobie zamontować tutaj pewne elementy, czyli na przykład na miejscu pierwszym już zdeklarowany jest Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny w Radomiu. Po prawej stronie możemy sobie zobaczyć, jak wygląda mapa, chociaż tą mapę Państwu przesłałem w linku. Mapę układu, który dotyczy Ogólnopolskich Targów Szkół Wyższych. Trzy boksy, po trzy na prawej stronie, na lewej stronie i tak wygląda ta sala. Na, na miejscu głównym, w tym miejscu prawdopodobnie będzie siedziała osoba, tak jak ja w tej chwili, i analizowała, czy ktoś przypadkiem w tę przestrzeń nie wszedł, żeby powiedzieć mu, gdzie ma z tej przestrzeni wyjść, gdzie się przemieścić, czyli będzie takie miejsce informacyjne. Jeżeli chodzi o sam boks, boks ma head na górze, ale też ma możliwość dopisania w, tom, w, tym, w tej przestrzeni jakiejś kartki, dzięki której będzie ta uczelnia rozpoznawalna. Co to może być? No to może być na przykład kwestia taka, że za, możemy tutaj dołączyć na przykład taki obrazek, który będzie dotyczył jakiejś przestrzeni, którą się dana osoba, dana grupa, dana szkoła będzie zajmowała. To jest ten obrazek, który przed chwileczką sam wstawiłem. Po wejściu do pokoju osoby nie podlegają dźwiękom, które są na zewnątrz. Zresztą strefy dźwiękowe to są te strefy, które są oznaczone na niebiesko. Po wejściu do pokoju też przekraczamy strefę niebieską. Odpalają się, w cudzysłowie, ekrany i na tych ekranach można sobie mm, analizować różne elementy, na przykład prezentację. Tu w tej chwili ładuje się prezentacja, którą wcześniej umieściłem na tym ekranie. Umieszczenie tej, tego, tego, tej prezentacji jest błyskawiczne, więc tak naprawdę urządzenie pokoju to jest kwestia konfiguracji go, czy to będzie trzy osoby, czy osiem, czy też cztery, albo w ogóle bez. Pamiętajcie Państwo, że te krzesła są tylko po to, żeby siąść. Natomiast osoby, które tutaj będą przebywały, mogą równie dobrze Waszą prezentację, wasze, wasze, waszą rozmowę z Wami prowadzić na bazie stojącej. Tu mamy tą prezentację. Jeśli będziemy chcieli przerzucić slajd, wystarczy tylko kliknąć w tą przestrzeń i ten slajd obejrzeć. Do dyspozycji macie również laser, więc jeżeli będziecie chcieli podkreślić coś, jeżeli chodzi na przykład o logo czy, czy element prezentacji, to macie do tego laser, którym możecie to zrealizować. Nie musicie cały czas mieć włączony mikrofon, możecie ten mikrofon włączać jedynką. Ja teraz nacisnę jeden. Zobaczcie, po lewej stronie pojawił się mikrofon i pojawił się dymek, że właśnie coś mówię. W tą przestrzeń możemy na przykład błyskawicznie załadować film, który to film będziemy mogli sobie obejrzeć. Niestety każde kliknięcie operatora na ekran może spowodować e, takie zamieszanie, jak właśnie widać, ale mam nadzieję, że to nie będzie e, Państwu przeszkadzało. E, Wychodząc z tego pokoju, możemy go, albo, albo wchodząc do pokoju, kiedy już mamy grupę, możemy w ten pokój zamknąć, żeby nam nie wchodziły tu inne osoby i nie przeszkadzały w naszej prelekcji. To jest właśnie ta przestrzeń, którą oglądam z poziomu awatara. Jak widzicie, możliwości jest dużo. Ta osoba, która jest w pokoju, może równie dobrze uruchomić streaming. Jeżeli będziecie chcieli to puścić na YouTube albo w innej przestrzeni facebookowej, to, to jak najbardziej jest to możliwe. Ten ekran po lewej stronie jest już zarezerwowany przez Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny. Natomiast do dyspozycji macie też dużo różnych ekranów, które są umiejscowione w środkowych częściach przejścia. Wejście w ekran powoduje generowanie, generowanie go, uruchomienie go i możliwość prezentacji lub też zmiany właściwości ekranu. Na przykład w tej chwili pozwoliłem sobie załadować stronę Wojskowej Akademii Technicznej. Wojskowa Akademia Techniczna swoje stanowisko będzie miała pod numerem czwartym. To miejsce jest tutaj. Head, który można zmienić, obrazek, który można dodać i oczywiście logo i prawa, lewa strona i elementy interaktywne. Taki uczeń, który się zaloguje i pojawi się w tej przestrzeni wirtualnej, będzie widoczny po lewej stronie w tej przestrzeni. W tej chwili mamy sześćdziesięciu sześciu userów tego świata i jeden user w demo team, czyli tu, gdzie ja jestem, bo to właśnie o mnie chodzi. Jeżeli się wyląduje tu i się nie poruszy, to będzie stał. Natomiast element interaktywny oznacza, że będzie musiał się poruszać po tej przestrzeni, bo inaczej, bo inaczej nie będzie mógł z niej skorzystać. E, idąc sobie dalej, możemy zobaczyć pokój spotkań.
I pokój, w którym możecie prowadzić Państwo prelekcje. Jednocześnie niestety będę, musiałem być zmuszony do tego, żeby kwestię tego pokoju też oclić, żebyście mogli Państwo, żebyście mogli Państwo tutaj prezentować coś. Trzeba będzie niestety ten pokój po pierwsze zarezerwować, po drugie, po drugie uiścić odpowiednią opłatę, która pozwoli na to, żeby ten pokój był dla Państwa aktywny. Mamy stanowiska komputerowe, mamy stanowiska, gdzie osoby mogą siedzieć. Macie do dyspozycji wręcz wreszcie czat, czat publiczny. Jeżeli na publicznym czacie coś napiszecie, będą, to się pojawi dla wszystkich osób. Jeżeli będziecie chcieli kolejną, konkretną osobę z danej przestrzeni zainteresować czymś, to albo to możecie powiedzieć e, oficjalnie, albo możecie też e, skorzystać z prywatnego e, zadzwonienia do tej osoby lub też przemieszczenia się. E, Lądowanie osób będzie się odbywało tutaj. E, Natomiast jeśli chodzi o kwestię, to jeżeli chodzi o targi, natomiast jeżeli chodzi o kwestię lądowania, pierwszego logowania, jest to kwestia tej przestrzeni, która się za chwileczkę pojawi, bo znowu się przeniosłem na Virbelę, w to, w to miejsce. I tutaj już chciałem Państwu pokazać możliwości tego, co to można zrobić. Mamy tutaj na przykład Erika. Jeżeli kliknę sobie na profil Erika, mogę zobaczyć, kto to jest, mogę wysłać mu prywatny czat, mogę też zrobić go to, czyli pójść do niego poprzez naciśnięcie po prostu tego przycisku. Erik jest, Erik jest konsjerżem, więc może jednak nie będę do niego podchodził.
Hi, welcome back. If you're a new user, you can move by using the up, down, left, and right arrow keys to move forward, backwards, and side to side.
Tak samo można z każdą inną osobą zrobić. Takich osób siedemdziesiąt dwie jest w tej chwili. Część pracuje na portalu, część nie.
You can also use the A, W, S, and D keys to do the same thing.
Tu mamy
Once you're ready, you can unmute your mic by clicking on the mic icon in the bottom left-hand corner, or you can chat with us by typing in the chat window to the right of that icon.
kolejne jakieś osoby. Może zobaczmy gdzie. O, też tutaj. Dopiero ta osoba przyszła. Część tam się chowa. Pewnie je śniadanie. Przestrzenie na, na niebiesko oznaczają, że tu spokojnie można sobie prywatnie porozmawiać. Mamy też, jak widzicie, piłkę. Można sobie taką piłkę kopnąć. Czyli potem uczniowie, których będzie około stu osób na portalu, mogą, stu, stu trzydziestu osób na portalu, mogą sobie wyjść z przestrzeni targowej i mogą po prostu pozwiedzać Virbelę, czyli pograć sobie w Simsy. Finalnie można również zrobić taką opcję, czyli wsiąść do motorówki i sobie odpłynąć, pamiętając, że trzeba wrzucić gaz, ale też, że jest się w tym przypadku nieśmiertelnym. To, że obraz się rwie, oznacza ni mniej, ni więcej tylko to, że, że ja ustawiłem w tej chwili obraz na tak zwany fast, czyli Czyli y, słabsze komputery też mogą w stanie y, tą przestrzeń y, Virbeli y, ogarnąć. W tej chwili już wjeżdżam z powrotem do przestrzeni, z której mogę wysiąść i udać się na zwiedzanie. A zwiedzać jest co? Mamy tutaj mapę, ale akurat to nie jest celem targów, tylko, tylko elementem dodatkowym, jeżeli chodzi o kwestię, o kwestię mm, osób, które tutaj są. Jak widzicie, można różnymi tą piłką się naprawdę bawić, testować, czy się uda wcelować do środka, do tej hali, czy też nie. Ach, prawie by się udało. No dobrze, nie będę się bawił, ale chcę Państwu powiedzieć, że Państwo możecie się pobawić, ponieważ jeżeli tylko chcecie, mogę przesłać link instalacyjny do programu, który trzeba zainstalować na komputerze. Potem wystarczy się tylko utworzyć swój profil, swojego awatara, który również może być ubrany w, w ubiór, który będzie może związany z kolorem Waszej uczelni, albo przynajmniej kolorem, który może być podobny do koloru waszej uczelni, lub też oznaczenie w postaci włosów albo czapki, którą ta osoba może na głowie posiadać jako oznaczenie, że to jest właśnie ta osoba z uczelni. Przewidywane jest, że każdy pokój będzie miał dwie osoby z uczelni. Jeżeli Państwo chcecie na przykład cztery osoby z uczelni, no to wtedy trzeba będzie pamiętać o tym, że żeby na przykład dorzucić dodatkowy pokój na tej Virbeli lub też zrobić sytuację, w której w której trzeba będzie niestety dopłacić za takiego człowieka, ponieważ limit osób, które będą w przestrzeni wirtualnej, to jest, ja teraz nie będę tego zapisywał, tylko wyjdę stąd, limit osób w przestrzeni wirtualnej to jest dwieście łącznie z Wami, czyli na dzień dobry możecie Państwo się tutaj, możecie Państwo pojawić się tylko dwieście osób, a więc te dwieście osób musimy, musimy roz, rozrzucić między Was a uczniów.
Hi, welcome back to Open Campus.
Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, jak powiedziałem, proszę o telefon sześć dziewięć dwa czterysta jedenaście czterysta czterdzieści trzy. Jeżeli nie będę odbierał, dzwonię e, i odpowiem na każde pytanie. Jak widzicie, z przestrzenią każdy sobie da radę. Czy to jest osiemnastolatek, który urodził się już w takich czasach, gdzie jest to normalne, do osób, które około sześćdziesięciu pięciu radziło sobie z tą platformą spokojnie, ponieważ takie prelekcje już robili, a ja robiłem konferencję na ponad sto osób, które tutaj się pojawiły. To tyle, jeżeli chodzi o Virbelę. Mam nadzieję, że Państwu się to będzie podobało i będziecie mogli Państwo z niej skorzystać, a razem ze mną przygotować się do targów szkół wyższych.